Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serwerze e, Magiczna Kraina. Ja jestem oczywiście e, Pan Gremlin i słuchajcie, właśnie chwilę temu zakończyliśmy ośmiogodzinnego live'a, to już jest kolejny dłuższy live e, w moim wykonaniu e, na tym serwerze. Trochę się pozmieniało e, i co? Z racji tego, że jesteśmy kupcami, no to czas najwyższy otworzyć sklep. E, więc tak, pokażmy że wam, co mniej więcej zrobiliśmy już do tej pory. E, ponieważ e, prawie cały dzień, te osiem godzin live'a, to nie dość, że walczyliśmy z ciągłymi pożarami, które wybuchały w naszym zamku, dlatego te sufity na razie tak brzydko wyglądają, to jeszcze wybudowaliśmy wioskę. Czekajcie, bo ja będę potrzebował, tak, żeby nie łazić jak kretyn parę razy. Będę potrzebował tabliczek. Ok. Dobra, mamy tabliczki, to możemy się udać. Eee, tak. Tutaj mamy pierwszy ze sklepów. I tu będą enchanty. W chwili obecnej jeszcze enchanty nie zostały tu żadne przyniesione. Natomiast zobaczymy, czy coś mamy. A powinniśmy chyba coś mieć, więc przyniesiemy. Mm, tak. Tu mamy drugi sklep, to jest sklep z materiałami budowlanymi. Jak widzicie, prezentuje się on w ten sposób. Został on w całości wbudowany na live, także jeżeli chcecie być na bieżąco na live'ach, to musicie koniecznie zostawić łapkę w górę, dzwona, suba z dzwonem, tak? Mamy rzeczy na sprzedaż, to jest ziemia, pięć staków, to jest jeden diaks. I mamy już trochę bruku. Na razie bruku nie sprzedajemy, ponieważ bruk nam się przyda jeszcze. Ale to wam pokażemy, więc będziemy musieli go jeszcze nakopać sporo. Kolejny sklep to jest sklep z mięsem. Tak on się prezentuje. Niestety też nie jest jeszcze zatowarowany, ponieważ zatowarowanie to będzie jeszcze trochę trzeba popracować. Tu jest kolejny sklep z jedzeniem. Z tym, że jedzenie mamy tu na myśli jakieś warzywa. Mamy już arbuzy i marchewki. Czekajcie, mam go jeszcze? Nie mam. Eee, także już można sprzedawać. O, a tu jest osoba, która mi mocno pomagała. Dzień dobry.
Co mnie łopatą od razu?
Przepraszam, chciałam pomachać, ale miałam akurat łopatę w ręce. O.
No nieźle. E, co pani tu buduje, pani Slime?
Witam, witam. Kłaniam się. E, ja buduję domek dla mojego smoka szczura.
Okej.
Smoczura.
Można wejść, czy, czy nie?
E, tak, proszę, tylko jeszcze tam mojego szczurka nie ma.
A, okej.
Ale zaraz go przyprowadzę, bo jest tu niedaleko.
Trochę mały. Nie będzie mu tu za ciasno?
No to jest dom dla szczura. Wystarczająco.
Okej. Tu, jak widzicie, powstaje mur, który będzie nasze królestwo otaczał i ochraniał. Tam mniej więcej on już się będzie zakręcał. E, więc dobra, tak. I tu mamy jeszcze jeden sklep mm, zbudowany. On jest zbudowany w ogóle ze śniegu i drewna chyba nowego. Pięknie to wygląda. Co jeszcze na górze to jest wiadomo, sosna. I tu chciałem dać... E, czekajcie, co ja tu chciałem dać? A, mikstury. Ponieważ mamy trochę różnych potek, więc będzie trzeba tutaj zrobić. O.
Witam. Proszę przywitać się z moim smoczurem.
A, no chyba żartuję, przecież on się nie oknem. Ja tam się...
Tak zieje ogniem, ale się mnie słucha i lubi jeść serek.
Okej, nie, nie będę go...
Postawię go tutaj.
Dobra.
Czekaj, szczurku. O, proszę. Teraz sobie tu będzie siedział.
Okej. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tu siedział, bo jak tu się coś zrespi, to żeby nam nie podpalił wszystkiego.
Nie, nie, jak on siedzi, to nic nie robi, nawet jak ginę.
Aha, okej, dobra.
Masz może serek?
Mm, nie, nie mam.
Dla szczurka?
Nie.
No ja zgubiłam. No to trudno, chodź szczurku.
Może jest gdzieś tam w jakichś skrzyniach. E, dobra, e, moi drodzy, żeby tutaj nie gadać zbyt długo, to tu rozpocznę budowę, bo brakuje nam sklepu na e, dla tych, dla różnego rodzaju zbroi, tak? Czekajcie. Dwa, trzy, cztery, pięć, ok. Tu, tu, tu. Dwa, trzy, cztery, pięć, ok. I tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie chwycimy tak, ale tak już jak najbardziej.
Aj. Czy mam kilof przy sobie? Nie mam. Dobra, trzeba będzie to zniszczyć, ale muszę pójść po kilof w międzyczasie. To wiadomo, że zawsze może coś się popsuć.
Oj. Panie Gremlinie, jest mały problem.
Co się stało?
E, Te klatki na szczury, które dostałam, to niestety e, zniszczyła się, jak, jak ją próbowałam przynieść.
A, rozumiem.
Widocznie potrzebny jest Silk Touch.
Możliwe. Dobra. To będzie trzeba coś pomyśleć.
Chyba że poproszę pana Kapałę, żeby mi wstawił nowe do tego domku na szczura.
I... No ale go nie ma w tej chwili.
Wiem, wiem, ale jak przyjdzie.
Jasne. Dobra. E, jaką podłogę byś proponowała, żebyśmy dali do andezytu?
Mm, Dlaczego?
Andezyt.
A co to jest?
No jeden z tych kam- e, z kamieni. Tutaj buduję naprzeciwko.
Aha. Hmm. A może to białe, białe drewno?
E, to z magicznego drzewa?
Tak. Da się pół płytki z niego zrobić?
E, tak, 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 tak. Możesz sobie zresztą zobaczyć w tamtym pomieszczeniu, budynku, bo on jest cały zrobiony.
A.
Nie tu, nie tu.
Nie?
To jest, to jest sosna.
A. No właśnie myślałam, że będzie bardziej białe.
Z magicznego jest takie.
To może czarna chyba nowa. Mhm. No, ładna.
E, bo tam w tym budynku będzie też e, sprzedawany sprzedawany będzie e, różnego rodzaju bronie, to może faktycznie bardziej heban.
W tych domkach przydałoby się automatyczne drzwi, bo nie mogę zamknąć. Czy one będą otwarte cały czas? O, to mogę zamknąć.
E, nie, no we wszystkich domkach powinno mieć możliwość zamykania.
<clears throat> E, nie. Tam, gdzie są enchanty, to nie można.
Okej, prawdopodobnie po prostu jeszcze nie zjem. Przyniesiesz mi kilof, proszę?
Mhm, no, mogę, dam ci, dam ci.
Okej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Mm, a dobra, to zróbmy sobie taki, o.
Mm. Właśnie, panie Gremlinie,
Tak?
bo ja miałam to serduszko ze, y, przy sobie, które od ciebie dostałam, jak mnie tamte potwory zaatakowały.
Mhm. Mhm. No, i co?
Już nie mam tego serduszka.
Dobra, to będę musiał tobie kupić nowe. Tylko muszę diaksy nazbierać.
No, mnie zaatakowało dużo potworów tam i próbowałam zebrać wszystko, ale i tak miałam aż za dużo rzeczy.
A, rozumiem. Aj, nie, to nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu.
Hmm.
Czekajcie. Dobra.
A może z bruku?
Czekajcie, tak, tak, tak. Tu.
A, okej. Dobra. Czy mamy jakieś sen? Nie mamy pochodni. To zaraz trzeba będzie zrobić, ale to i tak. Dobra, idę i tak po heban. Dobra. Heban i trochę tych półpłytek zrobimy też. Aha, czyli na tej wersji z andezytu też nie zrobimy półpłytek.
Niestety, a, trochę szkoda, że murku nie da się zrobić z kamienia.
Mm, można przecież mur z kamienia zrobić.
Nie, próbowałam i, i tylko z bruku wyszło.
A. Okej, być może po prostu na tej wersji to, bo to jest jednak wersja jeden dwanaście, tak, więc możliwe, że paru rzeczy nie ma. Okej. Półpłytki na tu są, więc z kamienia będzie. Andezyt, andezyt, andezyt. Mm, mm, mm. Kamienia mam mało tutaj. Czy tu mamy jakiś kamień na górze?
Ja mam kamień, ale musiałbyś do mnie podejść.
Ale nie, nie. Dobra, zaraz sobie.
Jestem na, przy fontannie i walczę z potworkiem.
Dobra, mam kamień. Okej, w razie czego.
Więc teraz nie jestem w stanie podejść.
Dobra. E, spoko, nie ma problemu. Dobra, e, jeszcze weźmiemy tylko... Będzie trzeba oświetlić, bo tu nam się będzie coś respiło. To jest mur beton. I tam powinien być jakiś węgiel jeszcze. Okej. Dobra. A, i heban mieliśmy wziąć, dobra. Po heban żeśmy w zasadzie przyszli. Gdzie odłożyłaś tylko
Ups.
te... Coś, coś się stało, zginasz?
E, nie, nie mam już żadnego miecza, a poszłam do miejsca, gdzie jest jeziorko zatrute i tam respią się potworki.
Aha.
Chciałam to zalepić, ale niestety resztką... Oj, oj, oj! Ptak mnie porwał. Latam.
No pięknie.
Lecę! Pomocy!
No tu ci nie będę w stanie pomóc. Przy tym.
I jeszcze leci za mną ten, ten potworek lodowy.
Okej. No to nieźle. Przynajmniej sobie pozwiedzasz trochę okolice, powiadasz.
On mnie kiedyś puści?
Mm, pewnie tak, tylko nie wiem kiedy.
Tak, tylko właśnie nie mam nawet żadnego miecza. O, mogę go bić. Dobra, może sobie zjem szczurka.
No, zjedz, zjedz coś.
O, o! Wyrzuciło mnie.
Tak, za latanie, więc po prostu musisz się zalogować ponownie.
Ale lepsze ze sobą.
Dobra, to mam, to mam. Aha, a łopata jest tu jakaś? Dobra, prawdziwy mężczyzna kopie rękoma. Więc będę kopał kością.
Dobra, mam wszystko.
W ogóle słyszę...
Wylądowałam na dachu.
Słyszę tak, jakby się jakiś koń gdzieś zrespił, ale nigdzie go nie widzę. Chyba że to to tak skwierczy. Dobra. Ja wam tu puszczę timelapsa, żeby to nie było tak długo.
Hmm, mogę prosić o pomoc? Przy pierwszym domku przy murze, bo coś mnie zablokowało, a mnie atakują.
Mm, no.
O, już mogę się ruszyć, ale coś mnie tak zablokowało, że nie mogłam się ruszyć, a nie mam żadnej broni.
Dobra, zabite.
Okej, dzięki.
Proszę.
Dobra. Dobra. Pyk, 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 pyk. Nie, to nie tak. Te zorze to w ogóle tak mnie, tak mi się podobają, że to jest masakra.
Mhm.
Okej. Dobra. Powiedzmy, że mamy kontur zrobiony. O! Dobra. Coś ci wypadło. A, żelazo. Okej. Dobra. I chyba nowe drzwi. Pyk.
Idę już, wiesz ten.
Poczekaj, tylko... Dobra. Czemu nie mogę? Zobacz, czy możesz e, otworzyć te drzwi. Dobra. Dziwne, bo wyświetliło się, że coś z komendą jest nie tak. E, co, co zrobię z tymi szybami? A, dałaś mi, okej.
Mhm.
Hmm. Dobra. Okej. Ale się wystraszyłem. Tu ciągle coś lata, więc czasem się tak człowiek wystraszy byle czego.
Mhm. Ale fajnie, że księżyc zmienia fazy.
No tak, tak. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Nie jest zawsze taki sam.
I od niego, od tych faz chyba też zależy właśnie jak się, jakie się moby respią, w jak, w jak często i w jakiej ilości i tak dalej.
Hmm.
Dobra.
No to pewnie to jest
Oj, zabrakło nam... A nie, dobra, wróć. Myślałem, że zabraknie nam dwóch szyb dosłownie. Ale jest okej. Jest okej.
półtora staka tobie dałam.
Jasne, okej. E, dobra, moi drodzy, to mamy zrobione. To co, został nam jeszcze tylko dach.
No. Dobra. W ogóle czasem to niebo wygląda tak, jakby to płonęło wszystko w koło.
Mm.
E, mówię o wschodach czy zachodach słońca. Akurat widzowie teraz to widzieli. Dobra. E, więc słuchajcie, teraz co? Zostało nam tylko położenie dachu. Jak położymy dach, to w zasadzie te najważniejsze sklepy będą, powiedzmy, gotowe. To i tak się będzie gdzieś tam w międzyczasie jeszcze pewnie z milion razy zmieniało. Ok. Nie, to za, za nisko. Za nisko. Ok, teraz będzie lepiej. Tak. Jest ok. Dobra. I kamień. Tak. Ok. Ok. Dobra. E, no to co? Budujemy z półpłytek. Okej. Ajajajaj. Dobra. E, czy mam jeszcze? A nie, to andezyt. Andezyt, andezyt, andezyt. Jest kamień, dobra jeszcze. Bałem się, że mi nie starczy. Ale chyba starczy.
Pyk. Okej. Okej. Dobra. Dobra. I kamień. Okej. Dobra. Ajajajajajaj. Dobra. Muszę zobaczyć jeszcze, jak to z tamtej strony rozwiązałem, bo zapomniałem. Czy nie będzie widać? Albo dobra. Okej. Aha, czyli to u mnie tak wyglądało z tej strony. A to? Okej, będzie wyglądało dokładnie tak samo. Dobra.
Ok. Dobra, tu zrobione. E, no to co? Tak naprawdę. Dobra. No myślę, że wygląda to całkiem nieźle. To ostatnia rzecz, która została do wykonania. To jest oczywiście... Aj, czekajcie. Tu. Jak ja to wyliczyłem? Dobra, tak to zrobimy. Tak to ułożymy. Żeby to jakoś fajnie wyglądało.
Czy potrzebujesz jeszcze kilof?
E, nie.
Mogę prosić?
E, tak, tak, zapraszam. Jak Ci się podoba? Już nasz nowy sklep z bronią.
No, spoko, fajny daszek.
No. Tu będą właśnie różnego rodzaju, nie tylko broń, ale może też i narzędzia, jakieś łopaty, jakieś takie rzeczy. Co kto będzie chciał, to będzie mógł tutaj kupić. Moi drodzy, jak widzicie na dzisiejszym live'ie, w dzisiejszym odcinku zakończyliśmy e, tak naprawdę podstawy budowania naszej e, wioski. E, jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba e, oraz komentarz. I na pewno w komentarzu napiszcie proszę, e, że dziękujemy Pani Slime za e, pomoc, która z nami tutaj dzisiaj była. Ja dziękuję Wam za dziś, trzymajcie się, cześć!